Sugerowano, że miał pan na stole kilka takich
W końcu zmądrzeje albo boi
Wielokrotnie.
pomysłów.
się o stołek.
Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, mając na myśli sytuację, w której prezydent został wybrany, a ja mówię, no nie podoba mi się ten prezydent, to może ja go nie zaprzysięgnę, pobędę sobie prezydentem, bo przecież takie były koncepcje, no przecież pan to czytał, tak? Hołownia nie będzie miał wyjścia, słyszałem, zrobi przerwę i wtedy jakby zostanie mu to podane na tacy, wtedy mu się wjedzie z tymi ustawami, on je szybko podpisze, a później zrobi wybory.
Zrobi przerwę.
I ja im tym, którzy do mnie przychodzili z tym, mówię, a wiecie, politycy, prawnicy, różni ludzie, którzy byli, ja to rozumiem, sfrustrowani wynikiem wyborów prezydenckich.
Ale kto do pana przychodził? To jest kluczowe.
Nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi. Nie głosowałem na Karola Nawrockiego. To nie jest, i to nie był mój kandydat. Natomiast jako marszałek Sejmu jestem zobowiązany uszanować wolę większości wyborców, odebrać przysięgę od prezydenta, zapewnić zwie- ciągłość zwierzchnictwa sił zbrojnych, władzy w Polsce i rozmawiać z prezydentem, z którym mamy rozbieżne poglądy na bardzo wiele spraw.
A jednak wszystko się wydało. Hołownia w końcu zmądrzał. No i dobrze, brawo.